Siemanko.
Dzień dobry. Dziś jesteśmy w takim innym, nietypowym miejscu dla nas, bo jest to miejsce, można powiedzieć, święte. Jest to Góra Wszystkich Świętych, ee, koło Nowej Rudy, Słupca. No bliżej Słupca jak Nowej Rudy. I są tu fajne wieże. I chcemy iść na te wieże. Znaczy na jednej żeśmy już byli raz, ale na tej drugiej nigdy. Więc chcemy was zabrać ze sobą. I teraz tak.
Bo
I stąd tytuł filmu. Dwie wieże i ogr. Albo ogr.
to jest Fiona, a to jest ogr. Proszę Państwa, kościół gra i buczy. Nie wiem z jakiej okazji. W ogóle nie wiedzieliśmy, że tutaj cokolwiek, kiedykolwiek się odbywa, bo ten kościół zawsze jest pusty. A tu z megafonów coś gra. Marka dronowa natura się odezwała.
No co, z góry zobaczymy, jak kościółek wygląda.
Marek jest taki, że jemu nie wystarczają widoki z dołu.
Dzisiaj będzie dużo więcej ujęć dronowych. Wszystko będziemy dronować.
Bo dzisiaj będziemy więcej latać jak chodzić.
Madzia, jaka ty kolorowa jesteś.
Wyszło mi to. Jestem kolorowa jak twoja bransoletka.
Tak.
Właśnie teraz zobaczyłam, że taką masz. Kolorową.
Tak.
Tęczową.
Wbijajcie na bransoletki przyjaźni.
Kropka P L.
No.
Góra Wszystkich Świętych jest najwyższym szczytem w południowej części Wzgórz Włodzickich. Poniżej szczytu znajduje się kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej. Kościół wzniesiono w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku, by podziękować za ocalenie od zarazy. Niegdyś było to miejsce wielu pielgrzymek. Niestety w okresie powojennym straciło ono na znaczeniu i znacznie zniszczało. Prace nad odbudową kościoła zaczęły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i trwały do roku dwutysięcznego. Od piętnastego września dwa tysiące drugiego roku nosi nazwę Sanktuarium Ziemi Noworudzkiej. I tak wygląda ten kościółek. Taki stary, malutki, ale bardzo zadbany. Nie wiem, czy tutaj w ogóle się odbywają msze. Niby są jakieś mikrofony na ołtarzu. No i właśnie pan powiedział, że są jednak msze. A tutaj się można wpisać.
Nie jestem pewna, czy to będzie widać tutaj na kamerce. Tak wyglądał kościół kiedyś i został odremontowany.
W strasznym stanie był. To była jedna wielka ruina.
A teraz taki.
I tak to wygląda. Międzynarodowy Szlak Wojcie- Świętego Wojciecha. Zaraz przy tym kościółku tutaj zaczyna się. Przez Bardo, Nową Rudę i dalej, aż do Gdańska. A tutaj ścieżka Józefa Wittinga. No i tak to idzie, cały ten szlak.
Tu jest kościół, a tutaj są takie porobione wiaty, można sobie zrobić ognisko. Tu jest taki amfiteatr. Nie wiemy, co tu się odbywa, ale jest takie porobione fajne miejsce. Tu jest jakiś budynek gospodarczy, też wiata, nie wiemy po co ten budyneczek, bo nigdy jak tutaj jesteśmy, to nic się nie odbywa, więc tak to tutaj wygląda. No i parking jest. Także myślę, że spokojnie można by przyjechać kamperkiem i przenocować, nikt by się nie przyczepił. Podziwiam sobie widoki i słucham, jak ptaki śpiewają, strasznie głośno.
No widzę. Fajnie górki widać. Tylko krzaczory są, nie?
Tu miejsce na ognisko. Nawet jeszcze się tutaj coś tli, więc było palone pewnie wczoraj. No. I tutaj mamy taką drewnianą tablicę. Wieża widokowa na górze Wszystkich Świętych. A, czyli miałeś rację co do nazwy.
No.
Wybudowana w roku tysiąc dziewięćset trzynastym. Taras widokowy na wysokości sześćset sześćdziesiąt jeden metrów.
Nad poziomem morza.
No.
Japończycy tu byli.
<laughs> I my. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku na Górze Wszystkich Świętych stanęła drewniana wieża widokowa o wysokości dwa przecinek osiem metra. A w tysiąc dziewięćset trzynastym roku na jej miejsce stanęła wysoka piętnastometrowa kamienna wieża widokowa. Wieża jest ogólnodostępna dla turystów. Z samej wieży rozpościera się widok na Nową Rudę, Słupiec oraz całą Kotlinę Kłodzką łącznie ze Szczelińcem.
To też fajne miejsce do siedzenia. Jakby deszcz padał. W ogóle do imprezowania. Tu kolejne ognisko i z tyłu wiata. I trasy rowerowe. Dla tych, co lubią sobie śmigać. Księżniczka na wieży.
Puścić ci mój warkocz, jak roszpunka.
Spuść, spuść. No. O, jest Madzia.
Doszłam wcześniej niż ty.
No. Nie mów dwuznacznie, bo się gorszą.
Bo? A tam gorszą się.
Takie nie powiem jakie.
Jest takie powiedzenie, nic co ludzkie nie jest nam obce.
No i trzeba śmigać na drugą wieżę, która jest tam, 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 tam.
A kuku. To domeczek dla mnie jest zbudowany specjalnie, tylko trochę, no trochę, trochę dach dziurawy. Ale palenisko jest, można się zagrzać. Fajne miejsce, bo jak pada deszcz, to tutaj nie pada, więc można sobie siedzieć. A poza tym, to tak jak mówiłam, tutaj są jeszcze inne paleniska.
Co to? Pierwsze śniadanie?
Tak, masz dużego banana.
No, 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 no.
Ostatnio była jakaś akcja z bananami, nie?
Nie wiem. Jaka?
No, że wszyscy jedli banany na Facebooku.
Że co, branie banana do buzi jest erotyczne? Kiedyś za gówniarza z dwoma dziewczynami na rynku założyliśmy się, znaczy ona podeszła i mówi, że jak weźmiesz całego banana do buzi, to się z tobą umówię. No to jak nie było wziąć, jak trzeba było wziąć?
I umówiła się z tobą?
Nie, oszukała nas.
Nie, z tymi babami.
No takie laski są. Dużo gadają, mało robią.
Dlatego ja mało gadam.
No. I dużo robisz.
Wiesz co?
Co?
Nico.
Ale o co ho?
O nico.
Aha.
Nie jestem pewna, czy dobrze idziemy.
Też nie. Jestem. O, tam widać szczeliniec. Tam na górze, tam, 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 o tam. Ha.
<clears throat> Marudzisz.
Co? Aj tam marudzę.
Markowi się droga nie podoba, bo jest jakaś taka dziwna.
Miała być inna, ładniejsza.
To ty idź, a ja se zostanę. Pa, pa, pa.
O,
Pokażę wam, jak ogr zdobywa szczyt swoich możliwości. <laughs>
ale śmieszne. Znowu kurde drzewo. Jezus.
Yeah, szczyt zdobyty. Ale jesteś zajebisty. Nie wiem, myślę, że takie ujęcie muszę gonić za kamerą.
No i co? Takie śmieszne, nie?
Śmieszne, no.
No.
Zawsze się musisz wywalić.
Ale drona uratowałem.
Ale kolana masz czekoladowe. <laughs>
No trudno. Zaraz ci powiedzą, że buty nieodpowiednie do lasu, nie? Idź.
No, kto to widział w takich butach?
No.
Wstydź się, wieśniaku.
Jakbym miał inne. Na...
To bym nie ubrał.
Przecież jak było ostatnio w traperach.
<laughs>
Byłem trapery, miałem takie typowo do chodzenia po górach. I się tak spierniczyłem, poślizgnąłem się na ogrodzie. Z czterech schodów spadłem. No i co mi dały?
On ciągle sobie ostatnio robi krzywdę. Ja nie wiem, czy on chce popełnić samobójstwo, czy co.
I co mi dały buty professional?
Bo profesjonalne buty są dla profesjonalnych ludzi, a nie dla takich...
Wieśniaków jak ja. No trudno. Chodź. Dom, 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 dom. Co to za zwierz?
Zdobyłam drugą wieżę.
No co ty?
Nie do końca się na niej mieszczę, ale lepsze, lepsze nic niż nic.
Dla, dla mnie to bardziej ten. Tron z gry o tron. <laughs> Gdzieś tam.
Druga wieża zdobyta, więc skończymy wycieczkę. To pa.
Pa. I znowu postój.
No.
Chwilowy.
Teraz musimy zażreć Markowe czekoladowe kolana.
Odczep się. Oj, no, wymsnęło mi się i się wywaliło się się.
No.
No.
Lepiej, że ty się wywaliłeś niż jak ja.
No. No.
Pękniesz? Pękniesz? Jeszcze trochę.
Dość!
Masakra.
Cześć!
Buf, kobiet.
Kochasz mnie jeszcze? Lubisz? A co mnie? Nic mnie? Uszliśmy, wiesz, tak w sumie na przełaj to z dwieście metrów.
No niby pięć tysięcy kilometrów pokazuje mi zegarek, że zrobiliśmy.
pięć tysięcy kilometrów zrobiliśmy.
<laughs> Znaczy ten, kroków. Kroków. <laughs>
Ale jesteśmy zajebiści.
Odczep się. No co?
Pocałowywać.
No popatrz, co ja tu mam, już mi nie całowywać.
Ugryzło cię ktoś.
No.
Ugryzło cię ktoś. I my dzisiaj gadamy jakiegoś downy.
To co, ale rozumiemy się, nie? O, jestem uwalony. Masakra.
Bo to czekoladowa kola.
Przestań, przestań, przestań.
Chcesz chusteczkę?
Nie chcę, to wyschnie i się wydrapie.
<laughs>
<laughs> Najlepszy sposób na mycie.
Drapanie. Drapanie to fajna rzecz jest.
Pokój, cisza. Nie?
Ptaki śpiewają ładnie, jak u nas w domu. Na ogrodzie.
U nas lepiej. No nie wiem. Ja idę na prawiznę.
A ja tu.
No to sobie idź. No to trzymaj się.
Marek? A prawica to którzy?
No PiS. P O.
To ty poszłeś na prawicę?
P O, PiS i cała reszta, nie?
No to jak P O i PiS to jest to jedno ta samo?
No tak, no bo lewica to jest S L D, P S L i cała reszta, nie?
To nie rozumiem.
No tak.
Tylko się nie wywróć.
Chodź, chodź. Uważaj, bo ślisko.
Zauważyliście, jaka tu jest czerwona ziemia? Tu jest taka właśnie okolica, że ziemia jest taka pomarańczowo-czerwona i tutaj też się wydo... O! O tym chciałam powiedzieć, że tu się wydobywa czerwony kamień.
Patrz, jaka skała. Jesteś krowa czy byk? Nie widzę.
Krowa.
Krowa?
No, chyba tak.
Milka.
Ty, no. No chyba krowa. Nie wiem. Tak się ustawiła, że nie wiem, czy to krowa. A może i nie krowa?
No co? No co? Ty, ona ma rogi.
Jesteś krowa czy byk? Bo ani jednego, ani drugiego nie widać.
Rogi ma. Zobacz, jakie ma rogi.
On jest po prostu niezdecydowana.
Otóż się przeprowadzamy, bo znaleźliśmy sobie do-, nowy dom. W pięknej okolicy.
Willa. Ty. No okolica jest fajna, tylko że szkoda, że dom w takim stanie.
No, cisza, spokój, tylko byk teraz tęskni za nami. Zakochał się. A tu widać Szczeliniec wielki. Tu jest taka dróżka całkiem, całkiem spoko. I nią idziemy do wieży gdzieś tam.
Ach, i tak tu ładnie jest. Nie trzeba w Bieszczady jechać. Pod domem mamy takie widoki. Co nie?
Jest pięknie, jesteśmy bardzo zaskoczeni, że jest tutaj tak ładnie.
Nigdy nie byliśmy tutaj, a to tak blisko.
Marek, muszę sprawdzić, czy mnie kochasz. Jak Kwiatek powie, że nie kochasz, to koniec z nami.
No i dobrze.
To już wtedy zabieram kampera i sorry. Jednak kochasz, więc możesz zostać z naszym kamperem. Pozwalam ci, ale tylko dlatego, że masz prawo jazdy. A tak to byś sobie mógł iść. Jesteśmy coraz bliżej tej wieży. Tak dość wysoko, widoki takie, tam jest kopalnia. Jedna czerwonego kamienia, tam jest jasnego, ale nawet domy tutaj są w takim miejscu. Ja nie wiem, jak oni w zimie dają radę tutaj dojechać.
Fajnie mieć domek, co? Na takiej górze.
No. Dużo co? Ja byłam zaskoczona, że jest tak dużo schodów.
A ty mnie nagrywasz?
No.
O, w mordę. To poczekaj, już nie będę ziajać.
Zobacz, jaki jest.
<clears throat>
W ogóle się nie zmęczyłeś, nie?
Nie.
Twardzielu. Wieża, na której się teraz znajdujemy, zbudowana została na Górze Świętej Anny w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Wieża z biegiem lat niszczała. Na szczęście w dwa tysiące czternastym roku została wyremontowana. Niestety nie udało nam się znaleźć informacji, jaką wysokość ma wieża. Biorąc jednak pod uwagę ilość schodów, wydaje nam się, że jest znacznie wyższa niż poprzednia.
Tu macie widoczek na Czechy, tam jest Koruna, na której byliśmy niedawno. Tu jest Szczeliniec Wielki, na którym też byliśmy zimą.
Tam jest gdzieś Czarna Góra.
Także wszystko jest tak w zasięgu kilkunastu, kilkudziesięciu kilometrów. Znowu z tej strony jest Nowa Ruda. Tutaj widać nasyp w Nowej Rudzie, też na nim byliśmy kiedyś. Gdzie my nie byliśmy?
Taki, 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 koki, pesek, pesek. O, no, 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 malutki. Tak, cztery miesiące masz. Tak, tak.
<laughs> Jak się położył.
Jaki jesteś fajny masiu.
Masuj mnie, masuj.
Mnie piesy lubią. Wszystkie piesy mnie lubią, co? No dobrze, dobrze, dobrze. Starczy, co? Starczy. Starczy.
Chodźmy, chodźmy, bo już ta wycieczka trwa um, tuzin godzin. <laughs> Pa!
No i wróciliśmy.
No nasza wycieczka trwała bardzo dużo godzin, więc jakbyście się chcieli wybrać tak jak my, to musicie sobie zarezerwować no cały dzień, żeby to wszystko przejść.
Pokazało, że w jedną stronę ponad, no prawie trzynaście kilometrów zrobiliśmy. Lasami, polami.
Może dlatego nas tak nogi bolą?
Może.
Ale ja, dla takich ludzi jak my, czyli którzy po prostu lubią chodzić sobie po lasach, tak w świętym spokoju, to jest taka fajna wycieczka.
Z dala od ludzi.
No, także polecamy. A teraz mykamy do domu, bo jesteśmy głodni.
To do następnego odcinka. Do zobaczenia.